Dzień dobry, dziś pierwsza lekcja z funkcji trygonometrycznych. Pokażę Wam, jak użyć tych wzorów, które wrzuciłam tu po lewej stronie. One są z tablic maturalnych ze strony czternastej. Bardzo Wam polecam wydrukować sobie tablice i korzystać z nich w trakcie rozwiązywania zadań. Ułatwi Wam to później też pisanie egzaminu. Nie będę tłumaczyć po kolei teorii, od razu przejdę do zadań i w trakcie będę tłumaczyła to, co jest niezbędne do, do tego, żeby rozwiązać te zadania. Przerysuję sobie trójkąt. Dolna przyprostokątna jest dwanaście, przeciwprostokątna jest trzynaście i przyprostokątna ta pionowa nie ma swojej, swojej liczby, jeszcze nie wiemy jak, jak, jakiej długości jest ten bok, więc najlepiej będzie, jeśli spiszecie sobie taką literkę, jaka jest na naszym rysunku, w naszej teorii, czyli jest to literka A. W jaki sposób przede wszystkim znaleźć literkę A? No bo żeby znaleźć wszystkie wartości funkcji trygonometrycznych, czyli T, będziemy musieli znać wszystkie literki, w, wszystkie boki w naszym trójkącie. Jakie, jak znaleźć ten bok? W trójkącie prostokątnym, jeśli znamy dwa boki, trzeci zawsze z twierdzenia Pitagorasa możemy sobie wyliczyć. Czyli dwanaście do kwadratu dodać a do kwadratu równa się trzynaście do kwadratu. dwanaście do kwadratu sto czterdzieści cztery dodać a kwadrat równa się sto sześćdziesiąt dziewięć. Niewiadome na lewo, a liczby na prawo. sto sześćdziesiąt dziewięć odjąć sto czterdzieści cztery, czyli a kwadrat to jest dwadzieścia pięć, czyli a to jest pięć. Już wiem, że moja literka A to jest pięć, od razu to nanoszę na trójkąt, żeby było mi łatwiej. I teraz po kolei mam znaleźć sinusa, kosinusa i tangensa. Ok, to spisuję sobie. Sinus alfa zgodnie ze wzorami A przez C. Cosinus alfa to jest B przez C i tangens alfa to jest A przez B. I wpisujemy. Zamiast literki A my mamy piątkę, więc wpisujemy pięć. Czym jest literka C? Patrzę sobie na mój wzór, na moje wzory. Literka C to jest przeciwprostokątna i to jest absolutnie zawsze przeciwprostokątna. Literka B jest jako przyprostokątną, jest przyprostokątną, ale tą, która jest, zobaczcie, dotyka kąta alfa, tak? Ona jest między kątem alfa i kątem prostym, czyli zawsze to jest ta przyprostokątna, u nas to jest dwanaście. Czyli zamiast literki C mam trzynaście, czyli mój sinus to jest pięć trzynastych. Cosinus jest B przez C, czyli u nas dwanaście trzynastych, a tangens to A przez B, czyli pięć dwunastych.
I pierwsze zadanie jest podpunkt, podpunkt A już wykonany, zrobiony. Idziemy teraz do podpunktu B. On jest o tyle trudniejszy, że jest przekręcony ten trójkąt. Ja Wam zawsze polecam rysować sobie, obojętnie jak widzicie na rysunku, to rysować sobie go w ten sposób, w jaki macie w tablicach. Czyli kąt prosty jest po prawej stronie, po lewej jest kąt alfa i wtedy zgadzają nam się od razu te literki A, B, C i boki dzięki temu będziemy wiedzieli później, gdzie oznaczyć, jeśli chodzi o te funkcje trygonometryczne, tak? Który bok gdzie wpisać. Tylko jedyną trudnością taką dość dużą uważam jest teraz opisanie, który bok jest jaki. Ja patrzę na to w ten sposób, naprzeciwko jakiego kąta po prostu jest dany bok. Zobaczcie, tu jest kąt prosty i naprzeciwko niego jest trzy pierwiastki z trzech. Kąt prosty, naprzeciwko niego trzy pierwiastki z trzech. Czyli to jest przeciwprostokątny. Patrzę na kolejny. Tu mam kąt alfa i naprzeciwko kąta alfa są trzy pierwiastki z dwóch. Kąt alfa, zobaczcie, i naprzeciwko, czyli to u nas jest A. To są trzy pierwiastki z dwóch. B nie znamy. Tak jak wcześniej, jeśli nie znamy jednego boku, używamy twierdzenia Pitagorasa. Czyli trzy pierwiastki z dwóch do kwadratu, dodać b do kwadratu, daje nam trzy pierwiastki z trzech do kwadratu. Gdy podnosicie do kwadratu takie wyrażenie, to przede wszystkim musicie mieć nawias, bo to oznacza, że ten kwadrat idzie i do trójki, i do pierwiastka z dwóch. trzy razy trzy mamy dziewięć. Pierwiastek z dwóch do kwadratu. Możemy sobie wyobrazić, że po prostu ten kwadrat i ten pierwiastek się znoszą, czyli znika dzięki temu nasz pierwiastek, jest razy dwa. Dodać b kwadrat i ta sama sytuacja jest tutaj. trzy do kwadratu i pierwiastek z trzech do kwadratu. trzy do kwadratu to jest dziewięć, a pierwiastek z trzech do kwadratu to jest trzy. Czyli mamy osiemnaście dodać b kwadrat równa się dwadzieścia siedem. Niewiadome na lewo, liczby na prawo, czyli b kwadrat to jest dwadzieścia siedem odjąć osiemnaście, czyli b kwadrat to jest dziewięć. Czyli moja literka b to jest trzy. I wpisuję od razu trójkę po tej stronie. Używając wzorów, obliczam teraz sinusa alfa, kosinusa alfa i tangensa. Sinus był a przez c.
A to jest trzy pierwiastki z dwóch, C trzy pierwiastki z trzech. Tu dobrze by było, żebyście tak przede wszystkim skrócili trójki. Mamy wtedy pierwiastek z dwóch przez pierwiastek z trzech. I tu polecam również usunąć niewymierność, czyli pomnożyć sobie licznik i mianownik przez ten pierwiastek z trzech. Ten, który jest na dole w mianowniku. Pierwiastek razy pierwiastek możemy sobie spokojnie wymnożyć, jeśli jest ten sam stopień, czyli to jest sześć. Pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech to jest po prostu trzy. Czyli sinus już jest. Cosinus to jest b przez c. B to jest trzy, c to trzy pierwiastki z trzech. I znowu mogę sobie trójki skrócić, to jest jeden i jeden. I pamiętajcie, że to nie jest pierwiastek z trzech, tylko jeden przez pierwiastek z trzech, bo to się często myli. Usuwamy niewymierność znowu, czyli mamy pierwiastek z trzech przez trzy. I tangens był a przez b. Literka A to były trzy pierwiastki z dwóch, a literka B to była trójka. Skracamy sobie, skracamy sobie trójkę i mamy pierwiastek z dwóch przez jeden, czyli pierwiastek z dwóch. I w ten sposób pierwsze zadanie mamy zrobione w całości. Polecam Wam sobie je przerobić samodzielnie i sprawdzać w trakcie może, jak tam Wam wychodzą wyniki. Zrobimy teraz sobie zadanie drugie, w którym to, zobaczcie, nie ma rysunków. W zadaniu drugim mamy znaleźć brakujące funkcje trygonometryczne kąta ostrego, gdy i tutaj mamy sinus alfa, w podpunkcie A jest e, dwie trzecie. Zapisuję sobie ten wynik, tą daną, czyli sinus alfa to dwie trzecie. I teraz, jeśli nie macie żadnego inne, żadnych innych danych, to fajnie jest narysować sobie znowu ten sam trójkąt, ten, który jest w, we wzorach, oznaczyć te same literki, mówię o tym trójkącie, czyli A jest ta pionowa, B jest pozioma, C jest przeciwprostokątną. Kąt alfa jest po lewej stronie, trzymajmy się tego, będzie nam, e, wszystkie wzory dzięki temu będą nam pasować. I wiemy co jeszcze. Wiemy stąd, że sinus alfa jest A przez C. I nie mając żadnych innych danych, możemy wtedy przyjąć, że A to jest dwa, a C to jest trzy. I to umieścić sobie w trójkącie. A to dwa, C to trzy. I teraz już mamy taką samą sytuację jak wcześniej, czyli obliczamy brakujący bok i sobie wstawiamy w, we wszystkie wzory do brakujących funkcji nasze dane. Po kolei dwa do kwadratu plus b do kwadratu równa się trzy do kwadratu.
cztery plus b kwadrat równa się dziewięć, czyli b kwadrat równa się pięć. No, pierwiastka z pięciu to nie znamy, więc piszemy po prostu pierwiastek z pięciu. Sinus już był, czyli brakuje nam kosinusa i tangensa. Cosinus alfa. Czym będzie? Cosinus, od razu cały czas patrzę na te wzory, zobaczcie, czyli jak macie tablice wydrukowane, czy już na egzaminie tablice są razem z Wami, to warto mieć tam cały czas otwarte i tam szukać tych wzorków. Cosinus alfa jest b przez c, czyli pierwiastek z pięciu na trzy w naszym przypadku, a tangens to jest a przez b, czyli dwa przez pierwiastek z pięciu i usuwam niewymierność, czyli mamy dwa pierwiastki z pięciu przez pięć. I to jest nasza odpowiedź. Mieliśmy pozostałe funkcje trygonometryczne wyliczyć, no to już mamy wyliczone, nie trzeba już tutaj więcej kombinować. Popatrzmy teraz sobie na zadanie, na podpunkt B. On będzie bardzo, bardzo podobny, bo mamy tutaj znowu jedną funkcję trygonometryczną jako daną, a resztę musimy sobie wyliczyć. Ja tutaj sobie zrobię tylko miejsce i ok. I zaraz zaczynamy już liczyć. Hmm. Dobra. Tego nie potrzebujemy. Ok. W podpunkcie B zrobię nam tu może miejsce, żeby było wiadomo, gdzie co mamy. Cosinus alfa jest pięć trzynastych. Znowu rysujemy ten sam rysunek, zobaczcie. Alfa, kąt prosty, A, B, C. Tylko teraz mam kosinusa, a cosinus to nie jest A przez C, tylko B przez C. Czyli wiem, że B to pięć i wiem też, że C to trzynaście. Czyli wstawiam tu pięć, a tu wstawiam trzynaście. I obliczam sobie tą brakującą daną, czyli A. A kwadrat plus pięć kwadrat równa się trzynaście kwadrat. A kwadrat dodać dwadzieścia pięć równa się sto sześćdziesiąt dziewięć, czyli a kwadrat to jest sto sześćdziesiąt dziewięć odjąć dwadzieścia pięć, czyli sto czterdzieści cztery, czyli a to jest dwanaście. Dzięki temu już będę mogła sobie policzyć sinusa i tangensa.
Sinus alfa to A przez C, czyli dwanaście trzynastych. C. Tangens alfa to A przez B, czyli A mamy dwanaście, B jest pięć. Możemy sobie jeszcze wyciągnąć całości, czyli dwie całe i dwie piąte. I to jest podpunkt B. Cały tutaj jest podpunkt B. Zostaje nam jeszcze podpunkt C. Zmażę tu może kawałek i już Wam pokazuję. Mam nadzieję, że już wiecie, jak zacząć. Zaczynamy od tego samego, czyli wypisujemy dane i rysujemy sobie trójkąt. Ok. Podpunkt C. Tangens alfa równa się trzy. Ja od razu to napiszę jako trzy pierwsze. Po co? Po to, żebym mogła użyć wzorów. Wiem, że to jest A przez B. Rysuję trójkąt. Kto nie potrzebuje, oczywiście nie musi. Mi jest tak wygodniej i zazwyczaj sobie rysuję A, B, C. Czyli A mogę uznać, że to jest jeden, B mogę uznać, A jest trzy, a B jest jeden. A jest trzy, B jest jeden. Brakuje mi C, więc sobie podstawiam trzy kwadrat, dodać jeden kwadrat, to jest C kwadrat. trzy razy trzy, dziewięć, plus jeden to jest dziesięć, czyli nasze C to pierwiastek z dziesięciu. Tu mi się nie zmazało, przepraszam. Czyli wpisuję zamiast C pierwiastek z dziesięciu i obliczam sinusa i kosinusa. Sinus alfa to jest, my już wiemy, że A przez C, czyli trzy przez pierwiastek z dziesięciu. Gdy macie pierwiastek w mianowniku, to musimy sobie usunąć niewymierność, czyli trzy pierwiastki z dziesięciu przez dziesięć, a cosinus to jest b przez c, czyli jeden przez pierwiastek z dziesięciu. I znowu ta sama sytuacja, usuwam niewymierność, czyli pierwiastek z dziesięciu przez dziesięć. I mamy wszystkie pozostałe funkcje obliczone. Mam nadzieję, że teraz te podstawowe zadania z funkcji trygonometrycznych są dla Was jasne. Polecam Wam zrobić sobie je samodzielnie i sprawdzić, czy w ten sam sposób to obliczyliście. I zapraszam na kolejne lekcje.